Cześć, mówi Paweł Lenar. Witam Cię w szóstym odcinku serii 10 kroków do sukcesu w marketingu sieciowym. Dzisiaj opowiem o jednej z ważniejszych rzeczy, jaką jest przejęcie odpowiedzialności za Twój sukces. W naszej branży bardzo często spotykamy ludzi, którzy skarżą się, że ich sponsor, osoba, która ich wprowadziła, im nie pomaga, nie dostają wsparcia, nie dostają odpowiednich narzędzi, odpowiednich materiałów, odpowiednich informacji. I dobra wiadomość w tym układzie jest taka, że niezależnie od tego, czy Twój sponsor Tobie pomaga, czy też Tobie nie pomaga, pamiętaj, że Twój biznes zawsze zaczyna się od Ciebie. Nie patrz na to, co się dzieje nad Tobą, nie zwracaj uwagi na to, w jaki sposób działają inne organizacje, inne struktury, bo Twój sukces zaczyna się od Ciebie. I każdy przedsiębiorca jest osobą, która przejmuje pełną odpowiedzialność za to, co dzieje się w biznesie. Jedną z najważniejszych lekcji, które nauczyłem się podczas lat swojej kariery, jest zasada, aby pożegnać się ze swoim sponsorem. Co dokładnie mam na myśli? Traktuj go, swojego sponsora, jako źródło wsparcia, źródło informacji, jeżeli jest taka możliwość, żeby takiego wsparcia Ci udzielił. Ale jeżeli takiego wsparcia Ci nie daje, jeżeli nie pomaga Tobie w Twojej pracy, to po prostu też mu podziękuj, ponieważ im szybciej staniesz się samodzielnym liderem, im szybciej przejmiesz pełną odpowiedzialność za to, co dzieje się w Twojej organizacji, w Twojej strukturze, za to, co dzieje się w Twoim biznesie, tym większy sukces osiągniesz w dłuższej perspektywie czasu. Więc sponsor może być takim powiedzmy rodzicem, tak, który ewentualnie może nas wspierać, ale prędzej czy później musisz dojść do miejsca, w którym to Ty przejmujesz odpowiedzialność i to Ty stajesz się samowystarczalnym liderem. Im szybciej to zrobisz, tym większy sukces osiągniesz w dłuższej perspektywie czasu. I zwróćmy też uwagę na drugi aspekt. Kiedy zaczniesz pracować, kiedy zaczniesz działać, różne rzeczy w Twoim biznesie mogą się wydarzać. Czasami jest tak, że wiatr wieje Tobie prosto w twarz, a więc masz różnego rodzaju problemy, wyzwania, przeciwności. Nie wszystko będzie szło po Twojej myśli. Z drugiej strony przyjdzie taki czas, kiedy wiatr będzie wiał Tobie mocno w plecy i wtedy niewielkim nakładem sił możesz osiągać spektakularne rezultaty. Innym razem zdarzy się, że wiatr będzie wiał na Ciebie z boku i wtedy musisz zmienić swoje podejście, żeby faktycznie pójść do przodu. Pamiętaj, że zarówno w życiu, jak i w biznesie są lepsze dni i gorsze dni. I taka dojrzałość biznesowa polega na tym, że jesteś podobny do żeglarza, który płynie do swojego docelowego portu. Więc kiedy taki żeglarz wypływa, on wie, dokąd chce dopłynąć i zdaje sobie sprawę z tego, że w trakcie jego podróży wiatr będzie wiał z różnych stron.
I to od jego umiejętności będzie zależało to, czy będzie potrafił wykorzystać ten wiatr na swoją korzyść. Więc jeżeli wiatr wieje Tobie prosto w twarz, nie pomaga Tobie w Twojej drodze, to tak czy inaczej pracuj, działaj, rób wszystko, co tylko jest możliwe, ponieważ przyjdzie taki moment, że wiatr zacznie wiać Tobie w plecy, a Ty już wtedy będziesz do tego przygotowany i wtedy bardzo szybko pójdziesz do przodu. Żeglarz nie wraca z powrotem do portu, z którego wypłynął, tylko dlatego, że przez jeden dzień czy przez kilka dni wiatr wieje w niewłaściwą stronę. Żeglarz zdaje sobie sprawę z tego, że za chwilę nastąpią zmiany i on musi płynąć w obranym kierunku. A kiedy wiatr wieje w tobie w plecy, kiedy jest dobrze, kiedy sytuacja Ci sprzyja, kiedy wszystkie gwiazdy i wszystkie elementy w Twojej rzeczywistości składają się w takim punkcie, który bardzo pomaga Tobie iść do przodu, wykorzystaj ten czas maksymalnie. Działaj wtedy na 200% możliwości. Kiedy wieje dobry wiatr, to Ty jeszcze dodatkowo wiosłuj, żeby osiągnąć jak największy sukces, bo to jest Twój czas, to jest Twoje 5 minut i wtedy możesz zbudować biznes na naprawdę wielką skalę. Natomiast to, co chciałbym, abyś zapamiętał z dzisiejszej lekcji, przejmij odpowiedzialność. Ty jesteś przedsiębiorcą, Twój biznes zaczyna się od Ciebie. Skup się na swoich interesach, skup się na tym, co Ty chcesz osiągnąć i nie uzależniaj swojego sukcesu od tego, czy ktoś Tobie pomaga, czy Cię wspiera, czy nie, bo Twój sukces zależy od Ciebie.